Największą jakby nowością, i to polecam wszystkim, to jest coś, co się nazywa Agent Skills. Mianowicie jesteśmy w stanie w formie katalogów czy też plików Markdown wgrywać umiejętności do naszego agenta. Ja puszczę krótką animację, żebyście zobaczyli, jak to funkcjonuje i chwileczkę sobie o tym podyskutujemy, ponieważ mi się wydaje, że to jest całkiem ciekawe. No i widzimy, tutaj została wgrana umiejętność tworzenia prezentacji w danym brand I D do Claude i właśnie w tym momencie zyskujemy możliwość na przykład wyuczyć naszego agenta, żeby był, nie wiem, ekspertem od social media albo ekspertem od Google Adsów, dając mu w formie zipowej nawet zestaw, nie wiem, jakichś kursów, szkoleń, P D F-ów i najlepszych możliwych praktyk i dalej z nim sobie pracować w środowisku Claude w tym konkretnym kontekście. Co tutaj jest jeszcze interesujące, to jest to, że te skille są dostępne również w Claude Code, czyli możemy go wyuczyć, żeby był po raz kolejny na przykład, nie wiem, jakimś tam super social media managerem na LinkedInie i w Claude Code zyskamy taką możliwość tworzenia nowych rzeczy, które dotychczas były niedostępne, więc te skille wydają mi się być naprawdę bardzo ciekawe. Jak dodatkowo widzimy, że możemy w danej chwili włączyć lub wyłączyć dany skill w zależności od naszych potrzeb i co ciekawe, ten agent potrafi sam dobierać dokumentację i powiedzmy ten skill, który jest potrzebny do zagospodarowania danego naszego zadania, więc specjalnie na samym początku pokazałem informację dotyczącą Microsoftu i tego połączenia, bo dzięki tym skillom możemy bardzo fajnie sobie augmentować na przykład nasze środowisko pracy i zwiększać produktywność w środowisku Anthropica. No i to brzmi całkiem ciekawie, a łącząc to wszystko jeszcze z, ze Slackiem, o którym mówiliśmy tydzień czy też dwa tygodnie temu, nagle wszystko nam się składa w całkiem fajne środowisko produktywności ze strony Anthropica i gdzieś wydaje mi się, Damian, że Anthropic właśnie tego typu rozwiązaniami może całkiem wygrać z OpenAI.